Witaj! W tym filmie porozmawiamy o tym, jakie są plusy i minusy prowadzenia firmy w Danii. Wielu naszych klientów zadaje to pytanie, czy warto założyć firmę w Danii? I nasza odpowiedź właściwie jest zawsze taka sama. Zdecydowanie warto. Otóż przede wszystkim jest to kraj, w którym wszystko jest zdigitalizowane. To znaczy bardzo wiele usług jest dostępnych online i mam to na myśli w szczególności usługi publiczne. Dostęp do urzędów online jest błyskawiczny i wiele spraw można załatwić dosłownie w ciągu kilku dni. Pamiętam taki przykład, kiedy jeden z naszych klientów źle wpisał w deklaracji zgłoszenia do V A T u datę rozpoczęcia obowiązku płatności podatku. Wpisał ją dwa kwartały później niż powinien, w konsekwencji nie było technicznej możliwości, żeby zapłacił V A T za wcześniejsze kwartały. Kiedy poprosił nas o pomoc, udało nam się skontaktować z urzędem i już następnego dnia system został odblokowany. Otrzymaliśmy maila, że system, że, że termin V A T u został przywrócony do tego, jaki powinien być. Urzędowi zajęło jeden dzień, żeby poprawić taką, no cóż, czeską pomyłkę ze strony naszego klienta. Kolejnym plusem prowadzenia biznesu w Danii jest stabilność duńskiej korony. Jest to waluta, która względem złotówki zazwyczaj oscyluje wokół zero przecinek sześć dziesiątych. Taki kurs wymiany daje możliwość przewidywania i prognozowania biznesu w długim okresie. Kolejnym plusem prowadzenia firmy w Danii jest to, że wszyscy mówią tutaj po angielsku. Oczywiście warto znać język duński, jeżeli pracujemy z Duńczykami, natomiast większość osób jest przyzwyczajona do tego, że język duński jest trudny i nie oczekuje, żeby się go uczyć, wystarczy komunikować się w języku angielskim. Kolejnym plusem jest to, że w Danii jest wysoki poziom dochodów i jednocześnie wysoki poziom cen, co w praktyce powoduje, że Twój biznes ogólnie powinien dobrze zarabiać. I tutaj przechodzimy do minusów. Niewątpliwym minusem jest to, że w Danii są wysokie podatki i są one trochę wyższe niż w Polsce. W tym kontekście nie da się ich uniknąć, w szczególności jeżeli ktoś zarabia więcej niż mniej więcej pięćset pięćdziesiąt tysięcy duńskich koron rocznie, wtedy dochodzi podatek maksymalny i wówczas trzeba oddać ponad pięćdziesiąt procent swoich dochodów. System jest tak skonstruowany, żeby dbać o sprawiedliwość społeczną, dlatego im więcej się zarabia, to od pewnego poziomu jest ta kwota pobierana na poczet podatku. Natomiast zdecydowanie z naszego doświadczenia możemy powiedzieć, że plusy przysłaniają minusy i zachęcamy do robienia biznesu w Danii, bo jest to piękny i wspaniały kraj, w którym Polacy mają naprawdę, naprawdę bardzo dobrą opinię jako wysokiej klasy specjaliści.
Więcej informacji na temat prowadzenia firmy w Danii znajdziesz na stronie w w w kropka radner kropka d k. Dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu i zapraszam do subskrypcji naszego kanału.